Wodzu wita w kolejnym odcinku z gry Grounded.
Ja również witam.
A teraz trochę rzeczy się zmieniło między odcinkami. Po pierwsze, jak robić tą czarną wdowę. Czyli okazuje się, że ten jad to nie jest kwestia randomowego drop rate'u, ale to, ile razy damy się ugryźć, po prostu przekłada się na to, ile jadu dostaniemy. No a więc już udało nam się stworzyć ten sztylet. Poszliśmy po mech. Dokończyliśmy ci zbroję z asasyna.
Tak.
Dodatkowo zrobiliśmy ten talizman niezłomności. I ja sobie już stwierdziłem, że jak mam ten sztylet, to stworzyłem kompletnie innego builda na truciznę i jest o wiele lepszy niż ten, którego miałem wcześniej. A teraz już idziemy kończyć grę.
A gdzie tu się jechało?
Tutaj do szopy. Też przed chwilą.
A no i zabiliśmy tego typa, to będzie pozytywne zakończenie.
No.
Jak się uda. <laughs>
Uda się. Mamy dużo miksturek, są 3 razy mocniejsze wzmocnienia.
Ale miksturki to nie były problemy.
Ale jest 3 razy większa obrona niż była.
To faktycznie było problemem. Problemem było to, że oni nam zniszczyli bazę, bo tak to my przeżyjemy, chłopie, to ja się nie martwię.
Teraz już nam nie zniszczą.
Feeling refreshed.
Ja o wszystko zadbałem.
Dobra, zobaczymy, kozaku.
Zaciąłem się.
Pamiętaj, że głupim niefartem możemy przegrać. Tak jak żeśmy przegrywali głupim niefartem z tym typem tamtym, nie pamiętam jak się nazywał teraz. Bo ja zbieram jakby co surowce, jakby nam się nie udało.
W jakim sensie surowce zbierasz?
No po drodze soki na przykład.
No ale mówi, że zbierasz, jakby nam się nie udało. No a jeżeli nam się nie uda, to co surowce wtedy nam dadzą?
No, żeby tylko kolejne podejście. Wtedy nie wskoczymy.
Ty chyba nie wskoczysz. Ja tutaj już wiele razy wskakiwałem. No proszę bardzo, jestem. Ale dobra, kolejne podejście, po co ci te surowce w dalszym ciągu?
No jak teraz zużyjemy wszystkie miksturki, wszystko inne, no to się przydadzą chyba, co?
A w takim sensie, no ale no prędzej to zużyją nam się ściany niż miksturki.
No nie wiem. Zakładam, że jedno i drugie może się zużyć. Zobaczymy.
Dobra, ja tylko dokończę jeszcze tą trzecią ścianę na B. I możemy zaczynać.
O Jezus, co za zamczyska tutaj zrobiłeś.
Ale cześć, w sumie chyba sobie lepiej przejdę na tą stronę.
Dobra, potrójne ściany są. Nie wiem, no to teraz naprawdę, jak nam się nie uda, to ja już nie mam pomysłu.
No więc mamy takie super wzmocnienia. Teraz to już musi nam się udać. A pamiętaj sobie ustawić respawna tutaj na górze.
Jakiego respawna?
No jest spawna tutaj.
A gdzie jest respawn? O, gdzie jest, dobra.
Czekaj, czy mam dobre mutacje? Wygląda na to, że tak.
Właśnie mutacja.
A czekaj, psa strażniczego.
No właśnie, pies strażniczy musi być.
Zamiast czego, kurczę? No powiedzmy, że zamiast tego pies strażniczego. Choć w sumie nie, bo...
Prędkość osuszania zostawiam.
Nie, dobra.
No a to co, jesteś gotowy?
Nie, bo nie wiem, z czego zrezygnować.
Okej. To powiedz, kiedy będziesz gotowy.
Dobra. Rezygnuję z tego. Gdzie jest pies strażniczy? No dobra, jestem gotowy.
No dobra, skoro tak, to uwaga, 3, 2, 1, zaczynam. Na szybko jadę.
Ja jestem u góry na razie, obserwuję z której strony.
A pamiętaj, że na początku...
C nam zniszczyli wtedy.
No tak. Na samym początku było zmasowane komarowy na B, a potem na C, kiedy nikt nie patrzył, nam zniszczyli.
Ja już prawie przy C.
Da, jak to jesteś na C, to ja pilnuję...
Tak, ja jestem. Ja widzę wszystko, ja ci powiem, z której strony będą szli.
B. Już widzę mrówkę, która tutaj idzie do B.
Na razie na C jest spokój. Komary przyleciały.
Na B?
Są na A. Na A są.
Na A, do B, idę.
Na A są. Coś tam bije, bije, biegnę, biegnę, bo bije, ale już jest zmasowany atak.
Biję tego komara.
Zmasowany atak jest na A.
No czemu mnie nie chcesz bić? Ja zabiję komara.
Dobra, zabijaj. Mrówki przyszły.
Tu są mrówki, biję je. Atakują C mrówki.
Ja też biję.
Ja leję mrówki.
Ja też jestem tu. Jestem też. Dobra, zabita mrówka.
Stamina.
Zabita. Zabita.
Co tu jeszcze jest? Tutaj staminy nie mam.
Nie wiem.
Idą na A chyba.
To strzela z tymi.
Jest tu parę mrówek.
Coś tu bije cały czas.
Na A są.
Dobra, tu na C są. Ja zabiję na C.
Ja atakuję A.
Ej, dużo, dużo na C, dużo na C, dużo na C i zginąłem jakimś cudem.
Idę.
Dużo na C, bombardier i cztery mrówki.
Aż tak dużo? Biegnę.
Zniszczyły pierwszą warstwę.
Wylecz się.
Zginąłem. Nie wiem, jakim cudem ja ginę, nie wiem, co się dzieje.
Znowu? Co ty robisz?
No nie wiem właśnie, co się dzieje.
No, głupie kłaczki. No przestańcie chwila. No nie wytrzymam z tym bombardierem, czekaj, muszę go zabić. Ile masz sekund?
20.
Shit. Da, odradzamy się szybko, chodź. Szybko lecimy. Da, gdzie jest mój plecak? Zabić to coś. Bo to tutaj najgorsze jest. Dla plecaka nie widzę.
Mam swój plecak, podniosłem?
Da, potem poniosę plecak, teraz trzeba tutaj bronić. Co atakują, co atakują?
Wejdź stąd.
Da, ja wziąłem plecak, czy go nie mam?
Stąd.
Nie, okej, chyba wziąłem, nie wiem.
Wziąłeś plecak. Dobra, tu jest pełno mrówek. Zniszcz tą ścianę, zniszcz tą ścianę. I komary! Jest masowany atak.
Gdzie komary?
Komary są na B, na B są komary. Mrówki ja zabiję.
Ćmy są. Ćmy są na C, czekaj, biję ćmę.
Mrówki zabiję.
Znaczy, nie ćmę, tylko świetlika. No, głupia stamina. Czemu ja się wolniej poruszam, nie ma tutaj żadnych tych.
Dobra, zabiłem.
Znaczy mówisz, że są? Da, biję tą ćmę.
Komary tu są, komary, mrówki. Zniszczyły już jedną warstwę.
Ale, które? Da, widzę na B są, biegnę.
Dobra, ja zabijam, na B zostaw mi.
Tu są te kłaczkowe, zabijam je, bo one są niefajne.
Ja, biedronka zła, biedronka zła i bardzo dużo przeciwników.
Czekaj, bo ja zabijam kłaczki na B.
I termity. Termity, termity, wszystko, na wszystko, jest masakra. Mrówka żołnierz, dobra, z mrówką sobie poradzę.
Masowany atak, kłaczki, wszystko, wszystko, kłaczki, wszystko.
Na czym? Na czym?
Na A, na A.
Dobra, biegnę już chwila.
Na A. Wszystko jest. Kłaczki tu z dołu idą.
Gdzie? Tam? Czekaj, bo muszę bronić B. Poradzisz sobie?
Tak, poradzę sobie, zabiłem. Zabiłem. To jest biedra, jest zła biedra i termit i mrówka.
Au.
Pomóż mi, pomóż mi już teraz, pomóż mi.
Już.
One biją już bezpośrednio, a już jest rozwalone, wszystkie trzy ściany.
Co? Już?
Tak, bo to jest zła biedra.
Biegnę.
To ma pełno życia.
No walona stamina, co z tym jest nie tak? Czemu ona jest wzmocniona jakaś?
Nie wiem, zabiła mnie, na raz mnie zabiła.
No idź se. Jak? No przecież parowałem. Dobra, pomóż, gdy będziesz mógł. Chrząszcz jest.
Tak, chrząszcz jest i tu jest wszystko, chłopie, nie wiem, czy mamy szansę.
Nie wiem, czemu one teraz nas tak bardzo w życie atakują. Wcześniej to był problem ze ścianami, a teraz to ze życiem jest.
Zaraz zginę znowu.
Już lecę.
Ja nie wiem, co się dzieje. No teraz możesz mnie bez problemu uzdrowić. Nie mamy szans. Chodź tu do mnie. Ja nie żyję.
Biegnę już.
Możesz tu mnie podnieść bez problemu.
Szybko biedę, bo ona tutaj wali bezpośrednio.
Dobra.
Nie widzę życia tej biedy. Dobra. Dobra, bieda już prawie nie żyje. Dobra, teraz czarny chrząszcz. Au, dostałem.
E rozwalają.
Co, rozwalają?
E, bo widzę, że dobra, idę na C. Komar rozwala C.
Da, ja muszę z tym chrząszczem walczyć. Tutaj tam ja go pokonam, bo on tutaj A wali.
Dobra, już C jest na razie bezpieczne. Dobra, biegnę, biegnę C, C już obronię.
Gdy będziesz mógł i będzie spokojnie, to mi pomóż z chrząszczem. Choć w sumie okej, zdążę go zabić. Tym sztyletem to naprawdę szybko idzie. Tak, chrząszcz już nie żyje.
Zabiłem dwie mrówki na raz.
Na czym ci pomóc?
Ja na niczym, ja sobie radzę.
Atakują B.
Radzę sobie. C jest bezpieczne na razie.
Raczej jest tutaj świetlik na A, bije go.
C jest bezpieczne. C jest bezpieczne, pomagam ci ze świetlikiem. Biją, biją, biją A, biją A.
A, dobra, już.
Ja już zabijam, zabijam. Ty nie, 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 dobra, poradziłem sobie.
Tu jest spokojnie.
Żołnierz, ale sobie poradzę.
Czekaj, bo według gry ciągle biją B, a ja tutaj nic nie widzę na B.
Biją. Biją C, C biją.
Okej, na B jest jedna mrówka, bije ją.
Mrówka żołnierz, ja biję.
Ale patrz, nie mam na tą potrójną obronę, a praktycznie padło tak szybko jak ta pierwsza, pojedyncza.
Tak, tak, pojedyncze. Dobra, zabiłem na razie wszystko zabite. Tu są dwa meszki.
Komarę słyszę, chyba na A, czekaj. Tak, na A jest komar.
Zabiłem meszki.
On w ogóle jest ciągle ten prąd.
Nie wiem, no mamy 3/4. Ja nie widzę teraz. Coś atakują?
A jest całe osłonięte, ale nic nie biją. Według gry biją, ale ja tutaj nic nie widzę, jestem tutaj.
Ale to będzie druga fala zaraz. Teraz się zrobi masakra, bo jest połowa.
Tak, jakbym przeniósł te ściany... Nie mogę w trakcie bitwy.
Ta jest całkiem ogrodzone, ta jest bezpieczne.
No właśnie, a jest Bombardier 2 na A, chodź tutaj, bo właśnie ostatnio na tym polegliśmy tutaj.
Coś... Idę.
To był ten moment, B. Teraz stamina. A póki są na nas skupione, a nie na tym, to dobrze jest.
Tak, na nas są. Dobra, zginął, coś tu jest, coś tu się dzieje.
Mrówka bije ją. No, ucieka mi. Co ona robi? Ona biega tyłem i mi ucieka. To biją.
Świetlik, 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 A.
Na czym? Dobra, już biegnę, tylko mrówkę dokończę.
I mszyce, i mszyce, i mszyce. Świetlik jest na mnie.
Bombardier bije B i na czym C lecę.
Zabiłem świetlika.
Ale bombardier.
Zabijam mszycę. Te kurze. Kurze zabite. Bombardiera masz? Poczekaj, co oni biją teraz? Teraz nic nie biją. Ja idę A zobaczyć z drugiej strony. Idę A zobaczyć z drugiej strony.
Kłaczka bije.
Idę A zobaczyć z drugiej strony, bo to chyba coś się dzieje. Nie.
Okej, na C jakiś dym jest, bombardier tam jest, lecę tam.
To jest mrówka, zabiję ją. Na C jest mrówka.
Na C biją, lecę tam. Na szczęście bombardier jest głupi i bije ściany, które nawet nie bronią kabla.
Tak, lecę też mrówkę. Dobra, ja zabiłem mrówkę. Mrówkę zabiłem.
Au. Kurczę, mam mało życia.
Jest ten, komary są na B są komary mrówki chyba.
Czekaj. Nie mogę teraz, muszę bronić C.
Dobra, komary tygrysie są. A coś bije, a coś bije, a coś bije, jest odsłonięte, a coś bije. Ja bronię B.
Już C też już jest odsłonięte, bronię C.
Ja będziesz mógł, pomóż mi na tym.
Bombardier Na czym?
Na B.
Już. Chwila, tylko skończę tego.
Wszystko jest na mnie sfokusowane. Dobra, mrówka jedna nie żyje. Mnie komar tygrysi próbuje dorwać.
Lecę.
Weź, nie mam staminy. Ratunku.
Gdzie jesteś? Ej, a biją. Chwila. A ma mało życia. Stamina. No mnie bij.
Zabity komar. Komar zabity.
Kiedy ta stamina się naładuje? To nie jest nie
Dobra, ja mam wszystko, mam obronione, mam obronione.
Skąd tyle jest tutaj tych kul elektrycznych?
Właśnie co, skąd, kto wali tymi kulami?
A biją mrówki. Chodź na A.
A zaraz padnie.
Ja jestem na A, chodź, pomóż mi.
Jestem. Ja też jestem na. Na.
A trzeba teraz mocno, stój przy A cały czas, nie ruszaj się stąd. Stój przy A. Bo A jest praktycznie na jeden atak.
Czarny chrząszcz jest.
Nie.
Czarny chrząszcz i bombardier A.
Dobra, jestem. Czym je najlepiej bić? Kwaltaną?
Kogo? Bombardier Coltana, czarny chrząszcz, Morningstar. Zła biedronka tam chyba biegnie.
Biedronka jest. Tak, jest, zła biedronka też.
Ja zabiję chrząszcza, zajmij się resztą.
Biedronka jest na mnie, ale ona mnie zabije.
Teraz nie mogę ci pomóc, bo z chrząszczem walczę.
Ja zabijam bombardiera.
A powalił mnie, bo... O, ale mnie powalił, gdy piłem miksturkę.
Bombardiera zabiłem. Zabiłem bombardiera.
Czekaj, leczę się.
Zła biedronka jest... Chodź tutaj jest, pomóż mi szybko.
Już biegnę. Już prawie go zabiłem. Dobra.
To jest komar, wszystko jest. Na A jest masakra.
Czekaj, a biją.
No, weź biedronkę, weź biedronkę.
A umierę. Biegnę tylko stamina i mnie ten... Okej, czarny chrząszcz zginął od trucizny. Gdzie jest A? Tutaj biją.
Biedronka jest zła. Zostaw komar świetlika, bij biedronkę złą.
Gdzie ona jest? Na czym?
Gdzieś tu jest.
Ja słyszę ją. Da, ona bije mury. Zabije ją.
Ale idzie, bardzo duża fala idzie na B. Bardzo duża fala. Zabij biedronkę, ja biorę tą falę.
Dobra.
Na tyle, na ile dam radę.
Ale mnie już lewy palec boli od tego spamowania. Znaczy nie... Dobra. Bombardier na A. Nie mogę teraz, bo leję się z biedronką. A znowu chyba cierpi. Za dużo ich tu, zaraz nie żyje. Szybko na A chodź. Błyskawicznie chodź na A i mnie podnieś.
Mogę, no nie zdążę.
Już prawie to mamy. Czekaj, leczę się i już kontynuuję biedronkę.
Powinno się udać, powinno się udać. Kontynuuj biedronkę. Ja mam bombardiera, ja zajmę się.
Ta biedronka już nie żyje. Bierz bombardier.
Bombardierem się zajmę. Ja już mam bombardiera.
Ta ja już zobaczę, co bezpośrednio tutaj bije A i to zabije.
Bombardier zabity, nie ma bombardiera.
I okej, a chyba nic nie bije.
Nie, C jest atakowane, ale damy radę. To już powinno być koniec.
Ja idę na B.
Co się dzieje z tym czasem?
Stamina.
Mocno biją, mocno biją C, ale poradzę sobie.
Okej, jej! Udało się.
Chyba się udało.
Och, było ciężko. Ale jednak poskutkowało.
Powiem ci, że dramatycznie to było.
Jednak te trzy ściany coś robiły. Zresztą na C było o tyle dobrze, że one się dosyć szybko przydały przez środek, ale i tak potem owady biły te ściany po boku, które w sumie nic nie robiły potem.
Właśnie tak, one biły te ściany po boku i to nas uratowało.
Mam cały pancerz rozwalony.
Ja mam rozwalony pancerz, wszystkie bronie, wszystko mam rozwalone.
Excellent lab assistant. When you're a little older, of course.
Wszystko mam rozwalone.
Now, we just need to grab the embiggening cell before the orcs return.
Jak co, jeszcze coś ma wrócić?
Nie no, po prostu mówi, że żebyśmy już wzięli ten koktajl, to już jest koniec.
Koniec gry całej, czyżby? Udało się?
Znaczy nie no, gdy weźmiemy ten koktajl i go wsadzimy do tej maszyny, co najpierw znaleźliśmy, no to jest już koniec gry wtedy. Po tym.
I could devour a billy hog right about now.
To kończymy.
Dobra.
Kończymy akurat. Przed feriami skończymy. A dla widzów będzie po feriach. <laughs>
Jak ja mam tu skoczyć? No bo tak.
Jedzenia nie mam.
Excellent. Cell integrity
Co zrobiłeś?
No podniosłem ten...
appears nominal.
Nie wiem. No ten koktajl powiększający.
You might be the best assistant I've ever had, but don't
W ogródku dolnym?
No to jest ta pierwsza maszyna.
Ta pierwsza maszyna.
He's just looking for an excuse to use that grilling function.
No ta kostka, co lasery na nią wskazują.
A, to jest ta.
Anyway, back to the spacer. Maybe we can get you
Co, idziemy?
No, jaka muzyka się włączyła na koniec.
home before dinner.
Słyszę właśnie. Dobra, chodź się powiększymy.
A i pamiętaj zrobić przed powiększeniem zapis.
Czemu?
No nie wiem, jakbyśmy chcieli jednak jeszcze pograć.
A bo to już nie będzie można dalej grać?
Nie, potem jest już koniec. I możesz tylko wczytać wcześniejszy save.
I... Aha, no dobra, to nie wiedziałem. Jaka muzyka, słyszysz?
No właśnie, wiem.
Strzał mam dużo, ja nie mam jedzenia w ogóle i picia.
Ja mogę ci dać jedzenie, bo dużo upolowałem po drodze.
Daj mi jedzenie, daj mi jedzenie.
Łap jedzenie.
It's no lemon crime, but
Mrówka.
O, ale muza się załączyła. Jo, jaki finał, piękny, proszę bardzo. Kto jest najlepszy?
Dobra, idźcie sobie mrówki.
No co, myślisz, że będziemy jeszcze grać?
Nie wiem, może.
Mi ona już, osiągnąłem wszystko, co chciałem. Ja już takie przedłużanie to już bez sensu. No co możemy zrobić jeszcze?
No nie, może wejdzie jakiś wielki update, który wywróci wszystko do góry nogami.
Sekrety odkrywać. Myślisz? To jest już 1.0 wersja. Ty, ta muzyka jest tak głośna, że ja nic nie słyszę poza muzyką.
Nie wiem, ja normalnie wszystko słyszę też. W sumie ja zawsze od razu ściszam muzykę w każdej grze, więc nie wiem, może u mnie jest nie aż tak głośno.
Dobra, jedziemy, jedziemy po finisze. Powiesz, kiedy mam zapisać, nie?
Mhm. No, brawo.
No ja wiem, że te drogi są głupie. No, dopakowani, wykokszeni.
Ja żałuję tylko, że tak późno dopiero na ostatnim odcinku w sumie ten build zacząłem stosować.
No a ja, że mam build z Asasyna na ostatnim odcinku. To jest trochę nieprzemyślane.
W jakim sensie?
No dobra, mój build Asasyna to mogłem mieć wcześniej. Jakbyśmy wiedzieli czarną wdowę, mogliśmy wcześniej.
No jakbyśmy ogarnęli wdowę.
No.
No Mantisa w którym odcinku zabiliśmy? Gdzieś w 40 którymś, a jest teraz, ile dobrze kojarzę, 58.
<clears throat>
I końcówka, i do maszynki, do maszynki, do maszynki, do maszynki, do maszynki. Do maszynki którędy trzeba? Trzeba się przebiec, nie?
No masz tam znacznik.
Dobra, to ja biegnę.
No skaczesz i biegniemy.
Tutaj sobie wskoczę. Jupi! I patrzę i nie wziąłem meszka i śmierć. I byłoby ciekawie.
No ja właśnie na koniec sobie zmieniłem z tego talizmanu niezłomności. Wyłączę sobie tego psa strażniczego.
Dobra.
A nie, to nie to.
Też muszę sobie wyłączyć psa strażniczego. Chyba że będziemy bronić teraz coś jeszcze.
Nie, no to już jest koniec. Zresztą no słyszałeś sam po muzyce. To był ewidentnie już koniec. Masz tutaj dużo czerwi, jakbyś chciał.
Chcę czerwi. Czy chcę czerwie? Ale nie, no jak kończymy grę, to już nie chcę czerwi. Poczekaj, tylko zapiszę, nie?
Na razie nie, powiem ci kiedy. Dobra, chodź.
Ej, to jest początek gry.
No mówiłem ci, że na początku było to. Dobra, zapisz teraz.
Dobra, nie bij jej, zostaw ją, biedną mrówkę.
Czemu ty... A, okej, byłeś przez przypadek w tej chmurze.
Dobra. Ej, prawie zginąłem!
No właściwie.
Co żeś mi zrobił?
Znaczy, bo moja broń ma taką efekt, że ma szansę wywołać eksplozję trucizny i okazuje się, że jeżeli biłem mrówkę tą trucizną, to ty też dostałeś.
Dobra, no zapisałem.
Zapisałeś? Dobra.
We need to talk.
Widzisz, jeszcze nie koniec, on chce gadać.
No wiem, no pogadamy z nimi, będzie koniec.
Well, here we are. I never thought I'd say this. For the first time in a long while, we'd better get you back to your families.
Ja wciskam guzik.
I suspect they're I understand.
Wciskać? Czy jeszcze?
Czekaj, jeszcze nie, bo z nim gadam.
Thank you.
Dobra.
Burgle here. After our call, were you
For the last time, Burgle.
adequate?
Now, listen to me. This is your... I need you to keep an eye on the raw science.
Wait, you are leaving?
Don't worry. I'll come back for you and think...
<sighs>
But I need you to keep an eye on...
Regional Science Manager? But really?
Burgle?
My circuits are sizzling, Dr. Tully. That's
Indeed, this is it, my young friend. When you get home, do me a favor. Don't go for the last time. <clears throat> Okay, for science!
Dobra. Proszę, kliknąłem.
Klikaj. Wstaj na środek.
Myśmy zniszczymy tą maszynę, jak się powiększymy.
No a ten laser, co wtedy mieliśmy odblokować, już jednak może przechodzi widocznie przez tą trawę. Widzisz tutaj?
Widzę. A nic się nie dzieje.
Ej, może trzeba z nim jeszcze pogadać? Czy on sobie tak po
No.
Are you ready to get out of here?
prostu... Nie no, jestem gotowy.
For science!
A bo to jest napisane coś.
Za naukę. Czekaj, może trzeba to jeszcze raz?
Aktywuj. Drugi klawisz musisz nacisnąć.
No, bo źle nacisnąłeś, no.
Nie, ja nacisnąłem dobry. Tylko drugi jeszcze trzeba nacisnąć. Ej, tu jest pióro tego kruka.
No.
Wielkie.
Nie podniosłeś. Nawet dwa.
3. No ale a też duży to nie jesteśmy. Więksi od dębu. Dobra, zobaczmy ostatni filmik.
Będzie good ending.
And with a flash, that was the end of the tiny adventure of a lifetime. At least that's what the local papers called it. It's hard to believe how much has happened since then. There were reporters, investigators, even the FBI got involved. They tried to keep a lid on all of it, but the whole story came out about the kidnappings, about the dead teenagers, about Ominent. Turns out everyone did learn the name of Director Dalton Schmechter, just like he always wanted. But when the dust settled, the weirdest thing happened. People learned the truth about the shrinking technology and about me. Felt good to get the recognition that I had always wanted for all my life. Pete, Willow, Max, and Hoops tried to go back to being normal teenagers. Burgle has joined the kids' new science and robotics club. He's the mascot, but they didn't tell him that. I'm expecting big things from all of them. Life's getting back to normal around here. It's funny that the world can still seem so small.
A jaki byłby zły ending?
And no, I haven't come up with my next beautiful And I don't mind one bit
Żeby nam nie uwierzyli, że Szmekty nas pomniejszył.
Oho.
either. Because when it comes down to it, all that really matters is that we make the most of the time that we have together.
Karta ocen gry, ty, dostałem jakąś ocenę.
O, 111 dni.
No, 111 też mam.
Zabite stworzenia 1466, zebrana trawa 144, idealne bloki 1092, zgony
No.
Props to you.
98. Wynik nastolatków 88A.
Idealne bloki 8. 88A, no. Zgony 75, a bloków mam 8.
A ja mam 1092.
Ty. No, dobra. Dobra, i co teraz?
Nie no, zobaczmy zaraz.
A, jakby lepszy wynik byłby, jakby więcej mikserów się zabiło.
No.
Science.
No to chyba nie koniec jeszcze. A nie, okej, już tylko kredyty.
No dobra.
Da się to pominąć?
Bardzo Właśnie tam było E, żeby pominąć. Poczekaj, a jest, mogę, dobra, Ja też, przytrzymałem.
Ja przytrzymuję. Przytrzymaj ty. Chwila, nie działa. Na pewno przytrzymałeś?
No przytrzymałem, moja ikonka się zapełniła, twoja się nie zapełniła.
Okej, no, ja przytrzymuję, ale nie działa.
End of the game, the end of the game.
Oczej, dobra, teraz.
Baby, yo, I said you did it, you finished the campaign.
No.
Załapało mi myszkę na złym monitorze. Dobra, no to koniec. Wyrzuciło mnie ze świata.
No dobra. No dziękujemy bardzo za całą serię. Trochę odcinków było. Widzowie oglądali. Bawili się razem z nami. No i będziemy niedługo ogrywać kolejną serię. Już mamy pomysł. Ale to zobaczycie na kanale. Dobra, no to nic.
No to dziękujemy za uwagę.
Kończymy, tak? Dzięki.
Do zobaczenia w następnej serii.
Nara.
Nara.